Check it. Yo.
Siemaneczko, witajcie ziomeczki w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. Jest już bardzo późno, a ja nagrywam. Muszę was uprzedzić po prostu, że będę musiał być troszeczkę ciszej niż zwykle. Nie będę mógł za bardzo ryknąć, ponieważ jest 3:42, a siedzę przy komputerze przed wyjazdem, jakieś 10 godzin do wyjazdu plus minus, no 12, bo po południu wyjeżdżamy. A jeszcze z tymi wszystkimi odcinkami, które już nagrałem, jeszcze nic nie zrobiłem. Muszę wszystkie jeszcze zedytować. Potem jeszcze oczywiście czekam, aż rendering przejdzie. No i jeszcze wysłać. No ale mniejsza o to. Ziomeczki, w tym odcineczku pójdziemy do kopalni. Chciałem zrobić coś bardziej ambitnego i spokojnie mógłbym coś zrobić. Chciałem zbudować te pomieszczenie na ten nether w końcu, na ten portal do netheru i byłoby lightowo wszystko super, ale nie. Popatrzyłem na nasze zbiory z surowcami. Tragedia. Ziomki, dziś wybierzemy się do kopalni i czegoś tam jeszcze, tam są dwa znaczniki. Poza tym, tak patrzę na szafę, przecież dzisiaj przyszły mi dwie koszulki z mojego kapsela. Spójrzcie. Spójrzcie, ziomeczki, co ja tu mam. Bardzo fajna koszulka, naprawdę fajnie mi się w niej chodzi, tak jak każde inne czarne. Nie wiem czemu czarne bardzo mi odpowiadają, bardzo, bardzo, bardzo. A to miałem sobie dać przed domek te czarne, te świecące dynie. Że srać. Biegnijmy do kopalni. I tam właśnie mam nadzieję jakieś łupy zdobędziemy. Szczególnie naciskam na diaksy, na diaksy, diaksy. Jak zawsze miałem to w życiu i mówiłem, o żelazo jest spoko, żelazo wystarczy. Tak dzisiaj mówię diaksy, ponieważ rzeczywiście jest to jednak różnica. I widać efektywność tych cudownych klejnotów. Szczególnie gdy się je... Dzień dobry. Wyzbieram cię, dziękuję ci bardzo. No i to będzie taki chilloutowy odcinek, wydaje mi się, że nawet go potnę troszeczkę. 69. Przypadek? Nie sądzę. <laughs> Jesus, to za liczby nam tu wyskakują. No i wydaje mi się, że to będzie troszeczkę dłuższy odcinek, a dłuższy na tyle, że będę go musiał ciąć i wyjdzie mimo to na krótszy. Chodzi mi tu o to, żeby nie uciekać z tych cave'ów już po 15 minutach, tylko tak posiedzieć tam 40 minut, tak myślę. I dopiero potem sobie to potnę i wyjdzie krótszy materiał, czyli taki właśnie w sam raz do oglądania. Wydaje mi się, że nic innego niż po prostu spuścić się w dół nie zrobimy. Proszę bardzo was, proszę, proszę. Nie ma sensu tutaj kombinować, jak dla mnie. Prędzej czy później na jakiegoś cave'a natrafimy, skoro tutaj są... Touch my trailer. God damn it, thank you very much. Bardzo ładnie. No, oczywiście sobie podskoczyłem, po co? Te buty czasem denerwują, ale ogólnie są bardzo fajne. Naprawdę niesamowite jest niesamowite zastosowanie tych bucików jest naprawdę jest fenomenalne. Widzę, że czysty, nienaruszony cave'ik. Czyżbym go wcześniej nie tykał?
Dwa mutant zombiaki.
City
Czy kogoś tu pogięło?
was that fourth?
Ała, zostaw mnie.
Doing well.
Możesz mi nic nie robić. Czy ci coś zrobił? Zostawcie mnie. Beboki jedna. Miałem nie krzyczeć. Ała. Fuck it. Nie, te buty teraz mi się nie... O nie. Mutant Creepera słyszałem. Tam była kopalnia, może wróćmy się do tej kopalni, ona jest... Uuu. Skąd ty tu się wziąłeś, koleżko? A, ile ich jest? Mutant zombiaki je posłały na 100%. Get off, man! Ja pizgam, mogłem te bomby wziąć, zapomniałem je skraftować. Ale ja się bardzo... W domu mam. W domu mam tam jakieś ilości gunpowderu, więc tu nic teraz nie zdziałam. Nie mam ani grama nawet, ani <laughs> tego nie mam. Gunpowderu z creeperów, który właśnie się fajnie craftuje te bomby takie. One są bardzo fajne, bo gdy fajnie się wyceluje w wroga, one są w stanie wziąć 40 damage'a, to jest masakra. Te bomby to jest świetna sprawa, ale no trzeba oczywiście mieć cela, nie? Fuck. Może byście mnie tak zostawili po prostu, co? Ja pitole. No już, już, już. O, walczą między sobą, ale głupie pały. Czekajcie, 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 czekajcie. Spaliłem go chyba. Znaczy to, czego spalę, to się przekonamy zaraz. Spaliłem go? Tak! Spaliłem go! Au, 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 au. Fuck. God damn it! Nie chcę umierać! Nie! Jesus Christ, spaliłem go. Tam był ten młot taki fajny. To trzeba wykorzystać zaraz. Szybko weźmy tu kilka rzeczy. Niech nam się życie odrodzi, ale nie możemy być blisko, bo on ogromny damage może zrobić zaraz. I nas tutaj łapnąć tym atakiem. O, fuck, shit. Więc lepiej poczekać teraz, aż nam się życie zregeneruje. A zaraz go tam dobijemy. Kurczę, czemu tych bomb nie mam? Fuck! Ja bym go zawalił tymi bombami teraz, a potem bym tylko podpalił i byłoby po sprawie. Kurczę. Szkoda, szkoda. Okej, dużo, dużo węgla.
Już możecie spadać. Jesteście jak zwykle słabi. Co tam zombiaki? O, teraz, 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 teraz. Czyżby? No wstał! Cipas jeden. Au. Może się spali. Teraz zobaczymy. Spalił się! Yeah! Jest mod, jest mod, jest mod. Jest mod, jest impreza. O, tu ten mod na szczęście się nie spalił. Mamy dwa młoty. Jak one się nazywają? Hulk Hammery. Aż sobie go tu dam z boku. Będziemy z niego korzystać z pewnością. Super. Naprawdę. To jest bardzo dobra broń, ona jest strasznie silna. Nie wiem jakim cudem, znaczy, no, może nie jest taka silna, ale jest na dalszy zasięg. Nie musimy, wiecie, podchodzić do wroga. Wystarczy naprawdę być, no, na jakąś tam odległość jednak musi być, nie może być za duża, bo to nie jest znowu łuk. Ale no, znacie tą broń. Ona na kilka kratek do przodu właśnie działa i to jest właśnie fajne, że jeśli jest taka horda zombiaków przede mną, to wtedy właśnie mogę użyć tego Hulkhammera i uderzyć kilka zombiaków naraz. To jest bardzo fajne. I tak zaspamuję tym atakiem powiedzmy 5 razy i ten damage leci dosyć ostro, więc to jest fajna sprawa, naprawdę. No jednak moim zdaniem bomb to nic nie przebije. Bomby są najlepsze. Jak sobie znów muszę pozabijać creeperów troszeczkę i ten gunpowder pozbierać. W ten sposób będziemy w stanie właśnie wykonać sobie takie bomby i na spokojnie właśnie je skraftować i używać w takich walkach. Tak, znów wcześniej mówiłem, nadal jestem na wakacjach w Chorwacji, a odcinki z Minecrafta są, no dla was to specjalnie robię, jest godzina 4 prawie, że i nagrywam Minecrafta zamiast grzecznie spać i jutro obudzić się przed wyjazdem około 12. Tak teraz właśnie siedzę do godziny, nie wiem, której jeszcze będę siedział, bo jeszcze muszę edytować odcinki i tak dalej, i tak dalej. Dużo roboty. No cóż, jednak to jest takie jakby moja robota, nie? No wiecie, jest to moje hobby, ale za które dostaję hajs i bardzo mi z tego miło, że jest taka sprawa i tak dalej. Takie tematy to tylko na live streamach, na odcinek to się nie nadaje taki temat. Tutaj trzeba grać, nie ma opcji, żeby przegadać teraz to odnośnie hajsu z YouTube'a, nie ma takiej opcji. Kompletnie. A, szczurek, patrzcie teraz. Czemu nie? What the fuck? Znaczy, coś się musiało zbagować chyba.
Ups. To jest ogr. Już słyszę, rozpoznaję dźwięk tych wybuchów. Chyba tu gdzieś już są. Coś nie wiem. No tak, są tutaj gdzieś. Bo tu jest kanion. Holy shit. Nie wiem, czy brać tory. Może zrobimy sobie właśnie. Weźmy sobie tory, czekajcie. Będziemy zbierać tory. Jak już sobie uzbieramy ich jakoś potem więcej, będziemy mogli sobie zrobić jakieś kolejki. To będzie super sprawo. Ale wodę potrzebuję. Jej. A ten Hellhammer jest troszeczkę zbagowany, zauważcie. Kliknę 5 razy. On sam jeszcze bije, widzicie. To jest takie... Czy ja wiem. Ale no wiecie, no. Lol. Ale mimo to uważam to za fajną broń. Troszeczkę niedopracowana, ale fajny. Fajny, fajny rodzaj broni. Musimy znaleźć wodę, ponieważ będziemy sobie wlewać właśnie wiaderko z wodą co chwilę. O, super. Będziemy wylewać wodę na te tory i spokojnie będziemy mogli je zbierać. No, gdyby tu nie było tego subcio. Tam już nie ma. Wydaje mi się, że kilofem będzie najszybciej. <laughs> Zamiast się srać z tą wodą. Jaki to jest poziom, powiedzcie mi? 36, to jest zbyt, zbyt wysoko na diamenty. No ale z drugiej strony kopalnia jest jednym z najbardziej efektywniejszych miejsc, jeśli chodzi o surowce. Jeśli, no nie tyczy się to diamentów, ale z pewnością surowców podstawowych, typu właśnie węgiel i żelazo. Chyba że kopalnia występuje niżej, co nie wiem, czy się zdarza. Wydaje mi się, że na różnych poziomach występują. A mnie oczy już bolą z tego komputera. Ale nadal mi się chce grać, to nie znaczy, że wiecie, że już tutaj padam. Uuu, slime. Zabijmy. Kanion. To jest dobre miejsce właśnie, odnośnie diamentów. Gdyby nie nasze piórka złote, to bylibyśmy w dupie. Fuck. No dosłownie. Złoto się też bardzo przydaje. Kurczę, złote piórka i tego typu sprawy. To jest ważna sprawa. Jeszcze hełmy te złote. To jest naprawdę ratujące.
O, może diaksy będą. Temat, znaczy temat, Jezu, poziom i okoliczne właśnie surowce są takie z rodzaju, widzicie, z ten lapis lazuli. Super, super, można się jakieś diaksy trafią. Wii. Diaksy, pokażcie się. Au. Znajdę was. Gdzie jesteście, dziwki? Musi tu być jakiś diaks w pobliżu. Przynajmniej jeden. Zobaczycie. Będzie. Na stop. Au. Silverfish! To był silverfish, czyli tu gdzieś w okolicy musi być. Wow. Kolejny. Fuck, to my jesteśmy blisko. Jakim cudem? Gdzie mam teraz iść dokładnie? Wyżej, niżej, nie wiem. Jak to było, że silverfishe? Tam gdzie są silverfishe, tam jesteśmy blisko twierdzy, dobrze mówię? No chyba tak, nie wiem. Powiedzcie mi o tym w komentarzach, ja to dopiero odcinek, gdy wrócę z wakacji. Ale powiedzcie mi, bo możemy tu potem wrócić na jakimś odcinku i kurczę poszukać twierdzy. Będę się musiał dowiedzieć sam albo jeszcze, albo po prostu przez was się dowiem. Niczego tu nie ma w okolicy, jakoś takiej właśnie bliskiej. Kurdełkę. Nic. No dobra, ale był silverfish, to się liczy. Niżej na pewno nie. Jest silverfish, jest imprezka. Dobra, wracamy stąd. O, god damn it.
O, super. Super, super, super. Naprawdę, zostaw mnie. Fuck. Już, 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 już. Dziękuję ci bardzo. Było miło, ale się skończyło. Okej. Zostawmy kopaczkę. Szkoda miejsc na takie rzeczy. No idźmy dalej może. Ja bym na kopalni wrócił, tam będzie jednak największy przyrost. Tu był jeszcze gdzieś kanion. Największy przyrost w kopalni właśnie będzie. Surowców. Więc ja bym tam wrócił. Z drugiej strony, no, byłoby to korzystne. Sweet. Au, au. Teraz tak mogę zwiedzać. Jestem z jakimś super <laughs> skoczkiem. Super szkocek. <laughs> Super skoczkiem. Teraz mogę biec. Sweet. Widać, że jestem troszeczkę przymulony, ale to już jest, wiecie, to jest kwestia tej właśnie godziny. Mimo to świetnie mi się gra, bo kurczę, jesteśmy w super miejscu. Szkoda tylko, że tak mało tych diaksów i że nie trafiliśmy tą twierdzę. Już myślałem, że będzie twierdza w tym odcinku, naprawdę. Że natrafimy na to ciekawe miejsce. Nigdy sam jeszcze twierdzy nie zdobyłem. W sensie, że nie znalazłem. Tak samo od siebie. Hops. Pięknie, jesteśmy znów w kopalni. Czyli w miejscu, w którym właśnie chciałem się znaleźć. Sweet. Choć nie jest jakieś super, wiecie. Wow, epic! Jestem na zbieraniu surowców. Uważam, że jednak ja... Nie ja, tylko rozgrywka jest dosyć taka napięta, nie powiem. Jesteśmy na zwykłym zbieraniu surowców. Po prostu sobie zbieramy te surowce. A tu non-stop akcja, non-stop potwory i non-stop jakieś ciekawe rzeczy. I to sobie cenię w tej mojej paczuszce. Minecrafta na modach.
Pięknie. Te tory to jest dobry pomysł rzeczywiście, bo możemy sobie potem zrobić taki odcineczek, no to już odcineczek swoją drogą, ale możemy sobie zrobić jakiś system kolejek, który będzie gdzieś prowadził w jakieś ciekawe miejsce lub też coś tego typu. I to spokojnie możemy wykorzystać. To nie jest powiedziane, że wiecie, że tory nie są już w modzie i się nie używa torów, bo się chodzi lepiej piechotą. Ja tam sram piechotę. Fajnie się zrobi, fajnie sobie zrobimy kolejeczkę czy coś tego typu i będziemy zadowolonymi użytkownikami tej kolejki. Nie wiem, gdzie jestem. Czy już tu byłem, czy nie, ale chyba nie. Diaks. Słodko. Minecart i skrzynia. Nie chcę, nie chcę. Niepotrzebne mi. O nie, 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 nie. Słyszę wilkołaka. Fuck it. Nienawidzę ich, naprawdę, bo trzeba mieć złoty miecz przy sobie zawsze. Ja jestem świadom tego, że trzeba mieć ten złoty miecz i że się zabija je tylko tym mieczem, ponieważ wtedy jest więcej obrażeń niż jedno. Ale no nie opłaca się nosić miecza przy sobie złotego, bo to jest, kurczę, to zajmuje dużo miejsca w ekwipunku. A i tak już zawsze wychodząc z cape'u mamy po full wszystko władowane i naprawdę to nie jest korzystne chodzić z takimi bzdetami. W tym momencie ja już też kobla muszę też powywalać wcześniej, bo to jest bez sensu nosić cobblestone też. Ja już mam go tak dużo w domu, że masakra. Zawalone dwie skrzynki, plus coś tam jeszcze. No dwie skrzynki kobla. No prawie dwie. Troszkę mniej niż dwie, ale dużo zawalone właśnie koblem. Kobla mam bardzo dużo. Rzecz to niepojęta, ile kobla reZi ma. Sprawdźmy, co tam robi i czy w nogę gra. Ale rymy reZi. Tu jest jakaś kolejna... God damn it, gdzie my się dostaliśmy? Nie wiem, co i gdzie nazwałem, ale okej. Wracamy, tam mi się już nie chciało wchodzić. To było coraz wyżej, czyli nie fajnie. Im wyżej, tym gorzej. Tam diaksów nie znajdziemy. A tu jest dużo żelaza, patrzcie. To mnie cieszy. Tam też było, ale już mi się nie chciało zbierać. Wolałbym jeszcze jakieś inne ciekawe rzeczy znaleźć. Nie tylko żelazo non-stop i węgiel. Szybko, szybko, szybko. Okej. Dużo rzeczy, bardzo ładnie.
Spójrzcie. Wydaje mi się, że tego ciął też zresztą nie będę. Jest to troszeczkę taki spokojniejszy odcinek, jeśli chodzi tu o mnie tym razem. Nie jestem taki zawsze, jak zawsze właśnie energiczny, ale jest już późno, a chciałem sobie właśnie zaliczyć te cave'y ze względu na to, że mamy mało surowców, szczególnie tych diaksów. Fuck. Co to w ogóle za dźwięk był? Upadku do lawy? Taki dźwięk? Czy co? Au, au, au. Jakiś dziwny dźwięk był. Ale to, że już jestem, wiecie, no jest godzina taka, a nie inna i tak dalej, to jest jedno. Chodzi mi tu o to, że tak powiedziałem, chciałem to nagrać, ponieważ potem nie byłoby potem długo tego Minecrafta na modach i głupstwem z mojej strony jest to, że dopiero teraz zacząłem się za to wszystko brać. Ja tak zawsze, że wszystko na ostatnią chwilę, ale jakoś jednak daję radę. No ale cóż, no odcinek jest i wydaje mi się, że to jesteście tego świadomi, że się starałem, kurczę. Łapeczka w górę, czy też tam komentarz bardzo mnie ucieszy, gdy wrócę i zobaczę, że rzeczywiście wam się podobało to, że się postarałem. Bo tak to wrócę, zobaczę. Ktoś tam napisze chujowy odcinek. <laughs> Dzięki. Starałem się. No cóż, no wiecie jak to jest. Sponio. Nie wiem, czy to będę kleił. Jeszcze mamy... Zagramy tak jeszcze z 8 minut niecałe. Na spokojnie będziemy mogli zakończyć odcinek. Chociaż jak z tymi surowcami tutaj stoimy. Jeden diaks tylko, kurczę. Słabo. Jeśli chodzi o diaksy, to słabo. Ale ogólnie jest dobrze. Dużo żelaza zebraliśmy. Zaraz wam powiem ile. Czekajcie. Jak ta woda ściąga. Dużo jeszcze będzie w skrzyni. Znaczy w plecaku. I muszę wywalić kobla. Za dużo. Gravela też nie chcę. Dopiero półtorej staka? Nie wierzę. Mało. Wydawało mi się, że więcej zdobyliśmy już tego żelaza, naprawdę. Jakiś taki mindfuck teraz mam. Au. Czy jest tu ktoś? Okej, wyciąg dalszy. Jaki stromy klif. Coż tu będzie? Super. Dziecko wilkołaka. Na końcu na nas czeka. I tak to mogę nazwać. No wilkołak po prostu. One się przecież potem zmieniają i tyle. To był zwykły wilkołak, to nie żadne dziecko. Okej, węgla już mam bardzo dużo. Nie wiem, czy mi się chce w ogóle go kopać. Tylko szkubne.
A reszta, no czekam na te inne surowce, a tu tylko mi się pojawiają żelaza i węgle, zauważcie. Teraz to jest wszędzie węgiel. Nie wiem, co są za cave'y dziwne. Dosłownie wszędzie węgiel. Słabo. Jakieś fajne i duże cave'y są. Ale znów widzę tylko i wyłącznie węgiel i żelazo. Wow! Au. Fuck. Fuck. Ile potworków, no. Dajcie żyć. Naprawdę? Zombie? Naprawdę? Muszę po to wrócić. Ziomeczki, niepowodzeniem. Znikły itemki. Nie zdążyłem już dojść. Więc dupcia z leksza. Poszliśmy po to, żeby właśnie zdobyć tego więcej. Było już tego tak dużo. I wszystko mi znikło. Jak ja to kocham w tym Minecrafcie, że te itemy znikają. To jest coś... <gasps> Ma mój miecz przynajmniej. Oż ty pało zasrana. Masz mój miecz? Ty dziwko! I buty nawet ma. Jaka pała! Zobaczcie go, co za siusiak. Dawaj to. Ale mam farta, że przynajmniej to odzyskam. Masz może coś jeszcze? Pało? Dawaj to, dawaj. Więc ziomeczki moje, to tyle, jeśli chodzi o Minecrafta na modach w trakcie moich wakacji. W tym miejscu zostanę. Mam troszeczkę żarcia jeszcze, czy nie wiem, czy jest sens w ogóle. Nie ma sensu, naprawdę. Może to jeszcze jakiś inny potworek ma moje rzeczy? Hello, hello. Nie wiem, chyba raczej już nie. Ale fart totalny. Dzięki wielkie, że ziomale oglądaliście ten odcinek. Niezmiennie mi było miło, ale szkoda, że właśnie umarliśmy. Dupa totalna. Ja w tym miejscu kończę. Jakoś się już w domku znajdę. A jeśli chodzi o... To tu umarłem. A jeśli chodzi o livestream i tak dalej, to oczywiście powrócę do tego wszystkiego, jak już wrócę z wakacji. To wszystko z mojej strony. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Troszkę jednak tu, kurczę, stało się zadość nawet. Trzymajcie się, ziomeczki. Do następnego razu. Życzę udanych wakacji. Trzymajcie się, pa pa.